Hej, hej, hello, witajcie moi kochani yy, na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Chcę wam to powiedzieć, bo to chodzi ze mną od dwóch dni, yy, czy nawet trzech dni, ale nie miałam możliwości nagrania wcześniej, więc może to będzie dla kogoś teraz w tym momencie, może jeszcze odda Panu Bogu swoje życie w ciągu e, po prostu tych ostatnich, nie wiem, minut, jeżeli miało być pochwycenie, <laughs> nie wiadomo kiedy to będzie. E, Ale chcę wam też powiedzieć, że może to będzie też odciążeniem dla kogoś, ponieważ ja to przeżyłam sama. Powiem, i powiem wam tak, nagrywałam to ogólnie już dwa dni temu, jak jechałam wieczorem właśnie samochodem, ale było za ciemno, więc sobie zrezygnowałam, dlatego nagrywam to jeszcze raz. Może ma to właśnie być ten moment. I teraz tak, kiedy jesteś już, kiedy nawracasz się do Pana Boga, Bóg pokazuje ci grzechy, które masz do usunięcia. Będzie dzisiaj mowa o grzechu. Yy, I obwinianiu siebie. No. I teraz grzech, który ty robisz, Bóg ci pokazuje, Asia jest do zmiany to, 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 to. I ty już wiesz. No i kiedy tak idziesz z Panem Bogiem przez dwadzieścia jeden lat już teraz, idziesz i idziesz i idziesz i idziesz, te grzechy, już tych grzechów nie masz. Bo nie robisz tych grzechów, które robiłeś kiedyś. Bo wiesz, że trzeba być sprawiedliwym. Trzeba. Chcesz po prostu być sprawiedliwym. Chcesz po prostu żyć z Bogiem. Chcesz, żeby On cię dotykał. Chcesz mieć więcej z Nim relacji. Chcesz, żeby być takim człowiekiem świętym. I kiedy... E, jak powiedzmy później w jakimś czasem będzie jakiś grzech, który wiesz, że powiedzmy uczynisz, albo że który wiesz, że możesz uczynić. E, I ten grzech po prostu e, przyszedł tak jakby nie z góry, bo on nie przychodzi z góry, ale Bóg wie i tak, co ty zrobisz, i tak wie, czy ty zgrzeszysz, czy nie. On wszystko już i tak wszystko wie. I kiedy już jesteś w takim wieku e, dojrzalszym, po dwudziestu jeden latach chodzenia z Panem Bogiem, to ten grzech dla ciebie jest jeszcze gorszy niż ten, który był na początku, ponieważ teraz zdajesz sobie sprawę, dlaczego on jest gorszy. Ponieważ wiesz i rozumiesz to, dlaczego Jezus za ciebie umarł. Że ten grzech, który popełniłeś, to naprawdę zdajesz sobie z tego sprawę, że ten grzech jest tak bardzo poważną sprawą, że za ten grzech umarł Jezus. Oddał samego siebie, oddał własne ciało, oddał własną krew. Po prostu umarł w męczarniach, był bity, chłostany, wyzywany, szydzony i jeżeli nie zrozumiesz tego, że to jest dla ciebie, za ciebie, to, to nie wiem, jak już to można łatwiej powiedzieć i prościej, że Bóg taką miłość dla ciebie okazał. I kiedy ja popełniłam pewien grzech, gdzie wiadomo, nie widzi się tych grzechów teraz co każdym razem, no bo wiadomo, już teraz się mniej myśleć. Ja, ja zawsze nie miałam problemu, jeżeli chodzi o przeklinanie, bo nigdy jakoś nie przeklinałam, ale czasami kiedyś tam się zdarzyło jakieś słówko powiedzieć, to jest bardzo rzadko. Ale na przykład, no nie wiem, cokolwiek, no nie wiem, zdenerwujesz się chwilę, to u mnie chyba takie najbardziej może być, że tak trochę lekko podniesiesz głos i wiesz, że no znowu zrobiłeś to samo i to samo, że jakby do tego się już jakby Jest to już to samo, no i no źle można przepraszać, no bo i ty się starasz i tak, no i wiadomo, ale są inne grzechy, które po prostu mimo wszystko, to jest, to jest w ogóle dla śmieszniejsze, żeby też dać taką jasność. Pytałam się, czy o to, co zrobię, Bóg wiedział, co zrobię, em, czy to jest grzech, czy nie. Kilku osób. Wszyscy oprócz jednej osoby przyjęli tak samo jak i ja, bo może coś ze mną po prostu jest nie tak, albo bardziej, bardziej jest taką osobą jak ja, która po prostu ma bardziej sumienie, po prostu bardziej takie um, no delikatniejsze, która po prostu naprawdę się kalam, że tak powiem, jak coś takiego zrobię. Jakiś tamkolwiek powiedzmy grzech, e, który widzę, że już zaczyna się dziać, albo po prostu nie daję sobie rady i po prostu coś tam zrobię. No naprawdę są takie, mówię, dla kogoś to nawet nie będzie grzechem. O tak powiem, żeby tutaj kogoś, żeby zaraz nie gorszyć. Pytałam się kilku osób, powiedziało, że to w ogóle nie grzech. Dla mnie był to, powiedzmy, grzech. Ehm, powiem Wam, nie miało innej opcji, by cośkolwiek innego zrobić, ale wierzę, że Bóg dopuścił do tego, no bo dlatego, że dla innych to nie było grzech, dla mnie to mogło być po prostu grzechem. I Bóg tak daje nam, dla każdego in- człowieka, każde inne sumienie i każdy inny taki poziom mm, tego, że to jest dla ciebie grzech, a dla ciebie to nie jest grzech, no, bo tak jest też. Na przykład ktoś ubiera się i na przykład założy spódniczkę e, taką trochę bardziej dopasowaną, żeby nie mówić obcisłą, bo niektórzy mówią, że to taka różnica jest dopasowane, a obcisłe to są dwie różne różnice, dla mnie nie ma różnicy, no ale to już pominę ten fakt. Centralnie dla mnie nie ma to różnicy, bo dalej widać kształty, więc czy dopasowane, czy po prostu, czy mm, obcisłe, to jest dla mnie to samo. Naprawdę, sorry. E, I zawiesiłam, co miałam teraz powiedzieć, słuchajcie. E, I e, dla mnie dopasowana spódnica, ja bym tak nie mogła się ubrać. Bynajmniej teraz, bo kiedyś wiadomo, tak się chodziło, wiadomo, bo człowiek to się uczył, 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 ale potem dochodził do wniosku, że Bóg mi powiedział, że mam po prostu nosić tylko sukienki, ale takie właśnie luźne, takie wszystko luźne, więc tak właśnie się noszę i tak ubieram. E, a dla kogoś na przykład grzechem jest noszenie, żeby odkrywać ramiona. I tu jest właśnie ta różnica. Dla mnie ramiona, dla mnie to nie ma żadnego problemu ramiona odkryć. Tutaj w sensie nosić jakieś topy czy cokolwiek innego, bo masz takie krótkie, załóżmy koszulki. Tu na nic masz odkrytego, tylko koszulki. A dla kogoś spódnica, yy, powiedzmy, jest yy, zgorszeniem. Dla mnie spódnica obcisła jest zgorszeniem, bo wszystko bardziej widać niż ramiona, które są tylko ramionami, tak jak zwykłe części ciała. I teraz bądź tu mądry, jak się ubrać. To, co do ciebie Bóg mówi. Dla mnie uważam, i jak Bóg mi powiedział, nosić sukienki, nie obcisłe rzeczy. Bóg dawał mi wielokrotnie różnego rodzaju sny, jak ludzie patrzą, jak faceci patrzą. E, I wiem, że to robię po prostu też, na nas anioły też patrzą.
I y, to jest tylko moja, moja perspektywa, y, jak Bóg mi to pokazuje, nie narzucam tego nikomu. Wiem, że ja po prostu, ja mam tak się ubierać, bo wiem, jak wyglądam, ale nie jestem nie wiadomo jaka tam, gdzie piękna, zgrabna i w ogóle. Wiesz, wiem, jak wyglądam. Ale mimo wszystko, nawet jakbym założyła worek, bo kiedyś taki miałam taki stan, założyła worek po prostu pokutny, to, że tak powiem, tak się mówi w cudzysłowie, to i tak by ludzie patrzyli z pożądliwością, bo ten problem byłby i tak w tych ludziach, nie we mnie. Więc ja sobie z tego zdałam sprawę i wiem, że mimo wszystko ja mam nie doprowadzać do tego, by ktoś zgrzeszył, ale mimo wszystko też wiem, że ta osoba ma większy problem nawet niż ja. Więc ja już wtedy nawet nic nie zrobię, bo on i tak, ta osoba będzie patrząc na mnie, będzie coś mogła sobie pomyśleć. Więc to już zostawiam, bo to każdy musi sam sobie z Bogiem walczyć z tym. I teraz e, zrobiłam ten grzech, który zrobiłam w moim mniemaniu, to był grzech. Dla innych to nie było grzechu, bo ja mam naprawdę, uwierzcie mi, bardzo mm, delikatne tutaj sumienie, że nawet jak coś sobie pomyślę, to już spojrzę, to już od razu grzech. A to jest trochę czasami głupota. Nawet jak było to, że Bóg powiedział do mnie, że ja mam nie pić alkoholu, dlatego go nie piję, bo nie, nie chcę, nie lubię, e, miałam ojca alkoholika, więc po prostu to w ogóle nie, do mnie nie przemawia, to w ogóle mam od tego obrzydzenie. Ale nie mówię, że czasami sobie tyle wypiję. Raz na dwa, czy dwa, czy trzy razy na, na rok na przykład. Tyle piwa, bez, a oczywiście bezalkoholowego. Um, I teraz, i teraz um, ja cały czas mówiłam, że grzech to jest picie alkoholu, to, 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 tamto, ale dla innych to nie było grzechu, bo napisane jest nie upijajcie się. Więc ja to zostawiam, ja po prostu wiem, że mam tego nie robić. I teraz każdy ma jakieś rzeczy, których ma nie robić, tylko dlatego, ponieważ um, Bóg go chce do czegoś wykorzystać, by po prostu by był on y, szlachetnym naczyniem, a nie pospolitym. Nie mówię, że ktoś, kto pije alkohol, jest teraz naczyniem y, nieszlachetnym, bo ma coś innego, do, załóżmy, do zrobienia, żeby czegoś, coś robić, a czegoś nie robić, ale chcę tylko powiedzieć to, że y, po prostu Bóg chce cię naprawdę y, bardziej jeszcze szlifować, że naprawdę ten świat tutaj nam nie jest potrzebny i jeszcze najbardziej, typu właśnie u mnie, widzicie, sukienki. Niektórzy ma, nie mają z tym problemu, mogą i pić, mogą nosić inne sukienki, jakieś inne rzeczy i nie mają z tym problemu. Ja mam ogólnie, Bóg to mnie mówi, bo to jest kwestia też relacji z Panem Bogiem, jak On do was po prostu mówi. I teraz chcę powiedzieć tylko o tym, dlaczego tak mówię o tym właśnie cały czas grzechu. Bo mm, kiedy właśnie jestem z Bogiem już długo, to ten grzech dla mnie był, uważam, duży. Kogoś naprawdę to nie było dla kogoś grzechu, więc tak nie zrobiłam, że zdradziłam męża, coś takiego. Nie chodzi o takie coś, takie, dla, mówię, to jest takie jakby małe niby pikuś, dla kogoś to było nic, nawet nic to nie było, a dla mnie było coś dużego. Ehm, I Tak się, tak stałam, pracując coś tam i cały dzień płakałam, przepraszałam, płakałam, przepraszałam. I tak na zmianę i na zmianę. I naraz po prostu miałam takie widzenie, gdzie czasami jak ktoś coś zrobi złego, to my czasami tak będzie dobrze, będzie okej, wiecie, tak, tak go tak klepiemy, tak, że wszystko będzie dobrze, dasz sobie radę, to, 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 tamto. I ja usłyszałam, i co jest najlepsze, odkąd czasu tutaj kiedyś, ja o tym, no wiadomo, tam, tam rozmawiałam z tymi kilkoma osobami, z którymi pytałam się, czy to grzech, czy nie, no bo wiadomo, czasami też warto zapytać, bo żeby też nie popaść w jakieś naprawdę schizofrenię, jakieś takie, wiecie, rzeczy, że naprawdę ktoś sobie myśli, że to już jest chore po prostu. E, I wiecie, no na przykład, nie? E, I mówię, tak stałam sobie, tutaj właśnie się modliłam i tak Boga przepraszałam, płakałam. I naraz po prostu tutaj jest, widzę go po prostu tak jakby, tak jak wtedy, pamiętacie, widziałam go tak za tym oknem, że on tak kukał i tak patrzył na mnie, tak, i tak po prostu spojrzał, tak, no tak to było takie śmieszne, naprawdę to było takie mega śmieszne. A teraz tak za mną tak stał, tak za mną tak fajnie stał i tak, tak jakby tu rękę położył, czy tak rękę, ręce, nie wiem, i powiedział: Asia, ale za, ja za ten grzech już umarłem. Czyli dla niego to był grzech, w moim mniemaniu też grzech był. Więc ja za to już umarłem. Ja sobie zdałam z tego sprawę. Ja wiem, że Bóg umarł za wszystkie moje grzechy, przyszłe, teraźniejsze, przeszłe i tutaj wiadomo, jesteśmy w Panu Bogu i ja teraz właśnie mówię, odkąd miałam to nagrać wam to wszędzie, tylko teraz słyszę o grzechu, o tym, o, o tamtym, o, no po prostu ja w szoku jestem i to słyszę właśnie tutaj w filmikach różnego rodzaju, gdzie na przykład mowa jest o pochwyceniu, a nie w ogóle o grzechu, a koleś teraz właśnie słuchałam, mówi o grzechu. No bo totalnie jestem w szoku, bo to całkowicie, to, co, człowiek całkowicie co innego w ogóle spodziewa. spodziewa. E, I powiem wam, no, że mm, ym, czy Bóg może wybaczyć grzechy, mm, te grzechy, które mm, zrobimy, które zrobiliśmy, które są też jakby grzechami, jak to się nazywa, ym, świadomymi. I wiecie co? I chyba jednak idę w tą stronę i chcę iść w tą stronę po długim, po takim długoletnim stażu, wierząc w to i patrząc tak samo, co mówi na ten temat oczywiście Biblia, że jeżeli, że jeżeli jesteśmy w Chrystusie, jesteśmy nowym stworzeniem i nie mamy już żadnego grzechu. I to potwierdziło moje myśli na temat tego, że Bóg powiedział do mnie Jezus, że Asia, ja już umarłem za te grzechy, za ten grzech już umarłem. Więc teraz to nie chodzi teraz o to, by grzeszyć i nic sobie z tego nie robić. Bo jeżeli, zobacz, ja z Bogiem już idę długi czas i Bóg, yy, i, i więcej człowiek mniej grzeszy, a czasem grzeszy, to dla niego jest to gorsze, bo wie, że zrobi coś złego, coś jest nie tak. I trzeba tego nie robić, albo trzeba się wiadomo od tego wiadomo cofnąć. Czyli Bóg wie, że zgrzeszymy, zna nasze przyszłe grzechy, ale za wszystkie już umarł i wszystkie nam wybaczył, ale wtedy, uważam, wybaczy, kiedy do Niego przyjdziesz i Go za to przeprosisz. Ja pokutowałam, ale odczułam też e, kolejnego dnia taki pokój.
Asia, już starczy. Przeprosiłaś, wiem o tym. Już wiem o tym. Chcę, byś teraz dalej mnie chwaliła. Ja cię kocham dalej. Jak tu moja koleżanka, z którą przyjechałam. I to jest właśnie też to niesamowite, kiedy ja... Ym, Bóg wiedział doskonale, co będzie się działo. Bóg naprawdę zna przyszłość. To w międzyczasie posłał koleżankę. To jest też niesamowite, to posłuchajcie, też bardzo ważne, że posłał ją w tym momencie, kiedy do mnie napisała, gdzie ja się z tym zmagałam, żeby spotkać się razem i żeby pogadać o tym razem, żeby pomodlić się nawet o tym razem i żeby podyskutować, żebym ja po prostu przestała się nad sobą użalać, bo nawet już tego nie robię ogólnie, bo kiedyś tak bardzo tak było, że ojejku, żalałam się przez kilka dni, chodziłam, nie mogłam dać sobie rady, to i tamto. Nie, zgrzeszyłeś, zgrzeszyłaś, przeproś Boga, naprawdę pokutuj, bo ja wiedziałam, dla mnie to było naprawdę coś wow, w tym złym znaczeniu wow, że no jednak mam duch, ducha żywego, że on jednak żyje. Wokół ludzie będą nawet uważali, że to może nie być grzech. Ale jeżeli dla ciebie to jest grzech, pokutuj z tego i do Boga przyjdź. I co jest najlepsze, że po prostu wiem, że Pan Bóg mi wybaczył, bo ja też poczułam to fizycznie po prostu. Poczułam to fizycznie, że musisz wybaczyć sobie, wybaczyć komuś i wy, niech też prosić Boga, by też Bóg ci wybaczył. Bóg już i tak to wszystko, słuchajcie, On już dawno to wszystko ci wybaczył. Tylko On patrzy twoją po prostu postawę, jak ty będziesz do tego podchodził. Czy sobie zbagatelizujesz, czy jednak chcesz się uświęcać. Um, ale wracając do koleżanki, tej, której teraz przyjechała, to słuchajcie, była ta, która, pamiętacie, miałam sen, która przyjechała do mnie w Wielkiej Brytanii. Przyjechała teraz i też do mnie napisała, że jest, chce się spotkać i spotkaliśmy się. I słuchajcie, ona przyjechała <clears throat> i nie uwierzycie, ale właśnie w tym się miałam tak, że ona przyjedzie. I to się wszystko naprawdę tak koliduje z pochwyceniem teraz, w tym momencie, że mogłoby to być w każdym momencie, że głowa po prostu mała, tylko dlatego, bo ona przyjechała i jak wtedy my tam kawałek poszliśmy, był taki wiatr, wiatr się zrobił i my zniknęłyśmy, ja tam nic nie widziałam, było biało po prostu. I naraz patrzę, była taka, ja mówiłam o tym wam kiedyś, nie może, była taka tafla jakby wody, szkła, nie wiem, co to w ogóle było, to ciężko opisać, tak jakby taka tafla szkła, która się tak ruszała, jakby woda mieniła się na różnego koloru, na, na różnego rodzaju kolory, była taka tafla i w tej tafli był umieszczony jakby demon po prostu. I gdzie my byliśmy pochwycone, to ta tafla runęła i ten demon spadł na ziemię.
Czyli tak jakby to może Boża łaska, chwała, nie wiem. E, wiem, że to było i ona się utrzymuje do tej pory, ta Boża łaska, Boża chwała utrzymuje się do czasu, kiedy tu jeszcze jesteśmy, ale kiedy już nas tu nie będzie, to to wszystko runie. I te diabły, demony to wtedy po prostu przyjdą. Tam coś pamiętam, co tam jeszcze było dokładnie, ale wiem po prostu, że ten sen naprawdę uważam, że może być teraz odpowiedzią i teraz z tym znakiem, że to teraz, bo Bóg mi to właśnie po prostu powiem tak, dlaczego o tym myślę i mówię? Dlatego, że Bóg po prostu mi to przypomina. Ja bym dawno zapomniała o tych swoich snach i tych wszystkich rzeczach, ale Bóg przypomina mi to, bo wiem, co miałam po prostu, jakie ja po prostu miałam sny. E, także jeżeli jesteś w grzechu, czy świadomym, czy nieświadomym, uważam, że nawet świadomy, nie, nie taki, który przeciwko grzechu, Duchowi Świętemu, to jest całkowicie, to słuchajcie, to jest całkowicie inna rzecz, bo grzech świadomy to jest taki, który ty wiesz, że powiedzmy, no zaraz po, po prostu uczynisz go, popełnisz, ale pokutujesz z niego i odchodzisz od tego, więcej już go nie robisz. To jest grzech, który po prostu czasami ci się może jeszcze zdarzyć coś tam, nie wiem, zrobić, ale odchodzisz coraz od tego coraz bardziej, coraz bardziej. A grzech przeciwko Duchowi Świętemu to grzech, gdzie po prostu kara się Ducha Świętego, w sensie takim, że Jezusa nie ma, Boga nie ma, jesteś do bani, do niczego, w ogóle się nie wierzę, yy, zapraszasz tutaj diabłów do siebie i w ogóle. To jest przeciwko Duchowi, uważam, Świętemu, bo to jest ostatnia szansa, abyś był nawrócony, a ty go jednak cały czas odrzucasz. To uważam, że to może być grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Więc, yy, więc ten grzech świadomy, kiedyś mówiłam, że jest niewybaczalny, kiedyś coś takiego mówiłam, że po prostu taki już grzech taki, że wiecie, no ktoś popełni grzech i, i po prostu nic z tego nie robi, sobie idzie i to. No to wiadomo, że tak jest, ogólnie dalej jest on taki, że on wie, co robi i dalej w tym i po prostu, e, nie wiem. Ale teraz tu kwestia też czasu, czy on na przykład zrobił grzech i będzie teraz tym tkwił przez dwa trzy lata, a potem się ocknie jednak i wróci do Pana Boga, nie wiem, czy Bóg takie, takie, takiej osobie wybaczy, czy nie. Ale mimo wszystko, kiedy człowiek też był letni, tak jak ja byłam letnia przez trzy lata, trzy i pół roku, chyba, to co? To Bóg dalej pozwoli mi być ze sobą. Dalej pozwala i dalej pozwoli, żebym wróciłam do Niego, że tak powiem, bo dalej z Nim byłam, tylko po prostu byłam w tym czasie, kiedy miałam dziecko, kiedy się, kiedy się dziecko urodziło, więc trochę było inaczej, bo Bóg wie doskonale, jakie mamy sezony, że, że wiecie, no po prostu człowiek jest zmęczony, że coś tam, coś tam i tak samo trochę więcej pracy potem miałam i w ogóle. Ale wiem, że jeżeli jeszcze grzeszysz i jeszcze w ogóle z łaski jesteśmy zbawieni, to jest niesamowite. I to on bardzo fajnie mówi, to aż było po prostu płakać mi się chciało, że to jest takie piękne to, co on właśnie mówi, to, co właśnie ja teraz myślałam, że z łaski jesteś zbawiony, nie zapracujesz sobie na to, żeby być zbawionym. Człowiek się cały czas stara i próbuje i robi to, i robi tamto. Ty po prostu masz mieć taką relację z nim, że mówisz: Boże, co tam u Ciebie dzisiaj słychać? I on mówi do Ciebie, jak, to przy-, jak przyjaciel do Ciebie mówi.
I że ty, On wie, że teraz masz to do zrobienia, że to, że teraz czytasz Słowo Boże, które cały czas po prostu mimo wszystko jest cudownym Słowem Bożym, a czasami nam się naprawdę wiem, że nie chce nam się czytać, ale jest cudownym Słowem Bożym, które po prostu nas dotyka, nas tak po prostu... Ja wiem, że jestem wtedy bardziej szczęśliwa, nawet a czasami nawet jak czegoś nie rozumiem, jak nawet czytam. Ale wracając też tak samo do tego grzechu, zobaczcie, po, i powiedziała mi ta koleżanka, co zawsze ja tak mówię, wiele razy daję przykłady temat typu dziecka i zobaczcie, jak twoje dziecko zgrzeszy, nawet tak zrobi coś złego. I co jest najlepsze, tak samo miałam to nagrać właśnie wam, a oglądałam później z córką, jechaliśmy do kościoła, ona tam sobie włączyła o synu marnotrawnym. Zobaczcie, ten syn zrobił bardzo dużo złych rzeczy. Roztrwonił majątek, poszedł gdzieś tam, bawił się z kobietami, to, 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 tamto i wszystko w ogóle, ale zrozumiał i przyszedł w pokorze do swojego ojca. A tam taka była historyjka, że takie, jakby tak, takie, bo to się tak właśnie przedstawia, tak jakby takie dwójkę dzieci, które pokazują, że zrobiłem coś bardzo teraz złego i teraz rozbiłem coś tam, samochód czy coś tam. I Bóg mówi, i teraz on mówi sobie, Bóg, mój, mój ojciec mi tego nie wybaczy, ja już jestem, już, jest, już nie jestem, już Bóg tego mi nie wybaczy, ojciec mi tego nie wybaczy, więc nawet do niego nie idę. Ale nawet nie spróbowałeś. Nawet nie wiesz, czy on wybaczy, czy on, czy on tobie nie wybaczy, czy nie. Dla niego w tym momencie będzie to ważne, czy ty żyjesz. Jak syn marnotrawny, jak, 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 jak powiedział ten ojciec do tego drugiego swojego syna, ciesz się, mój drogi synu, z tego, że twój brat był umarły, a ożył. Czyli on, że żyje. I to jest większa rzecz, że on po prostu on żyje, bo jeżeli on, jeżeli grzech nas y, zniewolił, a y, przyszliśmy do Pana Boga i pokuta była, znaczy, że żyjemy jeszcze, że już nie jesteśmy martwi. Musimy sobie to zdać z tego sprawę. Ja wiem, że dla mnie to było to moje doświadczenie, które miałam, po prostu to było dla mnie szokiem. Bo ja to wszystko wiem, że Bóg umarł za to wszystko, ale kiedy nie wejdziesz w tej sytuacji, nie będziesz w tej sytuacji, tego nie przeżyjesz, to wtedy Bóg może zadziałać i zrobić dla ciebie coś nowego, coś po prostu innego. E, I po prostu i to jest coś takiego ponadnaturalnego, bo w ostatnich czasach naprawdę ja już widziałam Jezusa za rogiem, kilka dni później widziałam Go za mną. E, I to też może być taki sen, który miałam, że była burza wokół, ja klęczałam, właśnie tak pokutowałam i naraz po prostu miałam w tym śnie wizję i spojrzałam, a tam był Jezus. Wszystko wszędzie było biało, był Jezus, który biegł do mnie, a był tak gdzieś, nie wiem, z metr, półtora, no góra dwa metry był i biegł do mnie, ja do niego, wtedy do niego się przytuliłam. Mówiłam wam o tym też. Także powiem wam, że Myślę, że to tak samo jest. Bóg mi to tak pokazuje, że to może być właśnie to, to, tak samo dotyczyć też to mnie, tak? Te takie sny, które miałam też to oczywiście do mnie. Więc tak się wszystko, słuchajcie, fajnie koliduje to wszystko. E, naprawdę to jest coś niesamowitego. To jest, to jest niesamowitego, naprawdę. Także mm, to by było na tyle. Słuchajcie. Pochwycenie jest blisko, może być w każdym momencie, w każdej chwili. Bądźmy gotowi. Zawsze każdy mówi, bądźmy gotowi. Jak być gotowym? Po prostu bądź tak samo, jak byłeś w relacji z Bogiem. Nic innego nie zrobisz więcej. Nie zapracujesz sobie więcej. Bo po prostu ty musisz, musisz, jak chcesz, z nim rozmawiać, a ja chcę z nim rozmawiać. On wszystko widzi, on naprawdę wszystko tak fajnie, pięknie robi, że mega. Nie Mela? No tak, malutko moje piękne, no. No, także do usłyszenia, słuchajcie. Widzimy się w powietrzu. <laughs> Nie w kolejnym filmiku, w powietrzu. Teraz będę mówiła chyba. Pa, z Bogiem.